Cześć! Nagrywam dzisiaj z Weroniką.
Hejo!
Dobra. <laughs> Napiszę na status, w statusie.
No.
Na statusie, dobra, nie wiem, że nagrywam.
Ale już nagrywasz?
No. <laughs>
<laughs>
A może jednak nie nagrywamy? <laughs>
Ale zrobiłam się poważniejsza, nie?
Cześć. No, aż za bardzo.
<laughs> Ty też?
Ona miała głupawkę przed odcinkiem. <laughs> Okej.
Ona też.
Hm, nieprawda. <laughs> O Boże, jak muli. Czy to jest dobry pomysł? Um. <laughs>
Dobra.
Twoja babcia!
Coś mi przerywa.
Mi też. Jeszcze mi tak dziwnie myszka.
Jesteś strasznie poważna.
Ja? Co?
<laughs>
Może dlatego, że mm, nie wiem, nagrywam.
Ja jestem poważna. Nie chcę wyjść na idiotkę.
Ojejku.
<laughs>
Ja już lepiej nic nie mówię. <laughs>
O rany.
Pokażę wam Weronikę. Oto ona, ta niebieska ściana. <laughs> Ładna, nie?
Ej!
Ej, nie pokazałam twojego zdjęcia, spokojnie.
<laughs>
Dobra.
Ty, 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 ty.
Zaczekajcie chwilę, zrobię pauzę. O, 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 Okej, już jesteśmy. Więc tak, ktoś napisał hej YouTube, pozdrawiam Roxanę Smile.
To.
Yy, ktoś...
Jaki naj?
Smile, nie znam.
<laughs>
Czekaj, ona się nazywa... Yy, Roxana Smile, no. Więc cię pozdrawiam.
Roxana.
A ty, Weronika, chcesz kogoś pozdrowić?
Tak.
No.
Chcę pozdrowić moją rodzinę.
<laughs> Tak.
<laughs>
Mamo, tato, pozdrawiam cię! I babcię też.
No, babcia najlepiej. Nie no, co ja gadam?
<laughs> Rozwieź pranie, bo nie pada.
Co?
Nic.
<laughs>
<laughs> Rozwieź pranie, bo nie pada. Pada?
U mnie, u mnie kropi, tak wiesz.
A u mnie nie. Dobra, o czym my gadamy? No naprawdę.
No, gadamy o deszczu.
E, mój jak skurczybyk. Co?
<laughs>
Czekaj, ja, ja lognę lepiej. Bo jeszcze... Dobra, to ja zaraz wracam. Okej, już jesteśmy.
No, jesteśmy.
No, no.
<laughs>
<laughs> Była beka przez pięć minut. Nie, no nie było. A może i była. Była?
Ta, ta, ta. Była. No, ta, ta, ta. <laughs>
Śmieliśmy się, kto cię robił. <laughs>
Ej.
Oj! Dobra, mogę nagrywać dziesięć minut, więc co chcesz robić w tym odcinku?
<laughs> Ym, idziemy gdzieś, nie wiem.
Nie no, może nie idziemy, bo będziemy mulić jeszcze.
Nie.
Mm,
<laughs> To co robimy?
A może wejdziemy w gry, na przykład w quiz czy coś.
Okej.
To czekaj.
Wow, coś mi ugryzło w rękę.
To ja, to ja wejdę w to y, z przyjaciółmi.
No. No.
No.
<clears throat>
Poczekaj, pasek znak wyłączę, bo już mnie denerwuje.
A jak się wyłącza, bo ja nawet nie wiem.
Masz takie kółko Movie Star Planet, nie? To takie nad y, tym twoim, y, tam gdzie piszesz.
No.
Status.
Ustawienia?
Nie, w statusie.
W statusie?
No tam gdzie... Mm, no nie wiem.
Ja nie mam tego.
Masz!
A, mam.
Każdy to ma! <laughs>
Ale to jest dziwne. Nie mam nikogo na czacie.
Ja też nie. Magia Pegaza! A żeby przewrócić, żeby to przewrócić, to musisz yy, wejść i wyjść.
Ej. O nie.
No nie musisz przecież!
Ale ja już kliknęłam to kółko i nie mam nikogo na czacie.
No to co?
A jak wejdę w quiz?
No normalnie, zaproszę cię. A no tak.
<laughs> To co teraz?
<laughs> Ty logniesz czy ja?
Ja.
Dobra, czekam. To ja zrobię pauzę. Okej, już jesteśmy. Musiałam wejść na inne konto niestety.
No, niestety. Znaczy ty. <laughs>
No, <laughs> dobra, to teraz cię przyjmę do znajomych.
No, czekam.
Czekaj.
Czekam.
Czekaj.
Czekam.
Tutaj to już w ogóle mam mało znajomych.
A ja? Znaczy ja mam dużo.
Ja mam sto czterdzieści pięć.
dwieście trzydzieści jeden. Tylko. Tylko.
A ja mam sześćset, ile jest na jeden kotek? Jeden, jeden.
A teraz mam aktywnych tylko osiem.
Będziesz miała dziewięć.
Za chwilę.
Za chwilę. Już.
O, jesteś. Tu, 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 tu.
Dobra. To ja w- wejdę w gry.
No.
I cię zaproszę.
No.
Mm. Nie mogę wyglądać tak jak ty.
Czemu?
No bo tutaj nie mam smart.
O nie. O nie.
Tylko nie to. Ale za to pokażę cię widzom. Jeżeli jakiś mam.
<laughs> Nie no, jakiś chyba będziesz miała.
<laughs> Dobra. Pięć subskrypcji. Aha. <laughs> Oh yeah. Rządzę.
<laughs>
Rządzę światem.
Rządzisz.
Mhm.
Tak.
No.
Tata rządzi.
Okej, tak wygląda Weronika. I ma osiemnasty level!
Wow.
Tak jak ja. O Boże, ona chodzi z kupą. Fu.
Nie.
Nie polecam.
Nie fu.
Nie polecam. <laughs>
Czemu?
Nic, nic. <laughs> Co?
<laughs> Mów.
Co?
Mów.
Bo jest głupi. <laughs> Um.
A przystojny?
Poczekaj, poczekajcie chwilę. Zrobię pauzę. Okej, jesteśmy. Nie wiem, czy ona wejdzie.
Ty, ty, ty. Ej, ale jak będę coś miała źle,
To co? <laughs>
będzie śmiesznie.
Boże.
Owady?
O Boże! <laughs>
<laughs> No nie no.
Dobra, nieważne. To jest...
Roślinożercy jedzą owady.
<laughs>
O Boże. Metalu?
No?
<laughs>
Nie wiedziałaś?
Mm.
To wszystko y, to trollowanie. To jako ostatni żywy.
<laughs>
Ha, ha, ha. Nie wiem, czy to prawda.
Dawno nie grałam w to.
Ja też.
Pozmieniali teraz.
Ja też nie.
Wszystko pozmieniali tutaj. Wszystko.
W jakim kraju urodził się Sławek? Bo ja to wiem. Mhm. A ty wiesz?
Jest! <laughs>
O.
Niemczech. No.
O Jezu, wiedziałam.
Które z wymienionych znajdziemy w cyrku? Hmm, co by mogło być w cyrku?
Dinozaury.
Hmm, na pewno nie żonglowanie. Nie. O tak.
Nie, wyścigi. Dinozaury. Ej, no nie zdążyłam kliknąć.
<laughs>
Ile uderzeń poza parą potrzeba, aby uzyskać... E? Co? Dwa?
Ja wiem.
Trzy?
Ja wiem.
Powiedz!
Jeden. Szybko.
Co? Ja dwa.
<laughs>
<laughs> Ja kliknęłam dwa.
O kurde.
Najwyższa góra w Europie to... To...
Ti, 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 ry, ti, ti, ti.
Ta ostatnia.
O tak, Blant.
<laughs> O, no dlaczego ty jesteś taka mądra?
Nie jestem.
Jesteś. Najdłuższa polska rzeka. Hmm.
Na pewno nie zgadniesz tego.
No.
O nie, zgadłaś.
No nie. Zgadłam?
<laughs> No.
<laughs> To jakaś nowość.
A włączasz ten?
Co?
Włączasz nagrywanie?
No?
Co?
<laughs>
Ja nie wiedziałam. No.
Powiedziałam przecież.
<clears throat> Kto napisał opowieść de Bla... Coś tam był.
Um,
I,
<clears throat> biorę tego, biorę tego środkowego gościa.
o nie. A to jest Anna.
Co?
<laughs> Widziałeś Annę?
<laughs> A, do, dobra, nieważne. <laughs>
O Jezu.
O Boże, że ja to wiem? Nie, nie wiem tego. Nie wiem.
Kurde. Jak mogłeś?
Jak mogłam? Co? A dobrze zrobiłam?
Nazywa się samiec owcy. Hmm.
Świnia. <laughs> O Boże.
Baran? Bar?
Jak, jak kliknęłam baran, nie wiem.
Co się stało? O, co to jest?
Co się...
Banalne.
No, nie chce mi się aż tego klikać.
Lepiej nie bierz odkrycia Chin.
<laughs> To jest odkrycie Ameryki, nie?
Wiem.
No.
Chciałam, żebyś wygrała. <laughs>
A, jasne.
Chciałam. Gramy jeszcze?
Mhm.
Ale już minuta została. Okej.
No.
Dobra, to ja się ładnie pożegnam i ty też się ładnie pożegnaj.
Okej.
Ej, dajcie, dajcie mi chwilę, wejdę na swoje konto. No to już jestem i to chyba na tyle. Pożegnaj się, Weronika.
No.
No.
Żegnajcie.
No, żegnajcie, ziemianinie.
Pa, pa.
Też was kocham. Pa!
Do widzenia wam wszystkim.
No, do widzenia.
Pa.
<laughs> Pa, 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 pa.
<laughs> Ta, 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 ta.
Poczekam na koniec. <laughs>